Baśnie Grimm. Słomka, węgielek i groch. W pewnej wiosce mieszkała uboga staruszka. Razu jednego zebrała w ogródku garść grochu i postanowiła go ugotować. Podpaliła więc pod kominem, aby zaś się szybciej paliło, roznieciła ogień garścią słomy. Kiedy wsypała groch do garnka, jedno ziarnko wymknęło się jej i upadło obok słomki na podłogę. Wkrótce potem z pieca wyskoczył żarzący się węgielek i padł obok nich. Słomka rozpoczęła rozmowę. Skąd idziecie, drodzy przyjaciele? Szczęśliwie umknęłam z ognia, odparł węgielek. Czekała mnie tam śmierć, spaliłbym się na popiół. A ja ocaliłem skórę, rzekł groch. Gdyby staruszka wrzuciła mnie do garnka, zostałbym niemiłosiernie rozgotowany i zjedzony jak moi towarzysze. Czyżby mój los był lepszy? Słomka na to. Wszystkie me siostry wrzuciła staruszka do pieca. 60 chwyciła jedną ręką i pozbawiła życia. Ja szczęśliwie wyśliznęłam się jej między palcami. I cóż poczniemy teraz? Rzekł węgielek. Sądzę, odparł groch, że jeśli szczęśliwie umknęliśmy śmierci, to powinniśmy jak dobrzy towarzysze ruszyć razem w obce krainy, aby nas tu nowe jakieś nieszczęście nie spotkało. Propozycja spodobała się wszystkim i cała trójka wyruszyła w drogę. Wkrótce przybyli nad strumyk, gdzie nie było mostka ani kładki. Nie wiedzieli więc, jak się przedostać. Wreszcie Słomka znalazła radę. Ja jestem najdłuższa, położę się więc w poprzek strumyka, a wy przejdziecie po mnie. Rozciągnęła się Słomka między oba brzegi, a węgielek, który był krewkiej i gorącej natury, pierwszy skoczył odważnie na nowy most. Jednakże, gdy już był na środku i usłyszał pod sobą szum wody, zdjął go lęk. Zatrzymał się więc, bojąc się iść dalej. W tejże chwili słomka zapaliła się, pękła na dwoje i wpadła do strumyka. Węgielek potoczył się za nią, a gdy wpadł do wody, zasyczał i wyzionął ducha. Groch, który przez ostrożność pozostał na lądzie, tak się począł śmiać z tej przygody, że nie mógł wcale przestać i pękł ze śmiechu. I na niego przyszłaby już ostatnia godzina, gdyby nie młody krawczyk wędrowny, który siadł właśnie nad strumykiem, aby wypocząć. Ponieważ miał litościwe serce, wyjął igłę i nitkę i zaszył go z powrotem. Groch podziękował mu, jak mógł najpiękniej, a że jednak krawczyk użył czarnej nitki, więc od tego czasu wszystkie ziarenka grochu mają czarny szew.